Dzień dobry Państwu, witamy w kolejnym odcinku przy Whiski Rozmowy o Sporcie.
Mariusz Krawczyk.
Kamil Lubiński. W dzisiejszym odcinku y, będziemy omawiać walki na K S W dwadzieścia dwa na Torwarze. Trochę narciarstwa, ale to najwięcej skok, jedynie skoki narciarskie dzisiaj.
No, Piotrek Żyła, wiadomo.
O, humorystycznie będzie.
No,
I piłka nożna, będziemy omawiać e, wszystkie ligi y, najmocniejsze plus Polska i e, eliminację e, do Mistrzostw Świata. Prognozować wyniki. Zgadza się?
no zgadza się.
No to zaczynamy. Z czym jedziemy najpierw?
No może z tymi walkami, bo ja tutaj tak, bo...
Z walkami. No dobrze, no ja, ja przyznam, że byłem na wyjeździe na Litwie. Pozdrawiam wszystkich. Y, grupę li- wileńską, że tak powiem, no ale zdążyłem obejrzeć, zdążyłem już obejrzeć. Y, pierwszą walkę to może y, ces- cesarz K S W, jak to mówią. <laughs> Czy książę może Janek Błachowicz z Reliciem.
No ta, no, Błachowicz wygrał na, na punkty.
Chociaż mógł w drugiej, po-, w drugiej rundzie już, już mógł położyć, ale trochę za, za, zabrakło czasu.
No tak, tak naprawdę, no to... No to Błachowicz się nie rozwinie, jak będzie walczył. Jak ten gość się zwie z jakimiś reliczami tam gdzieś u siebie wiecznie, no jeżeli by chciał coś osiągnąć, to ja myślę, że powinien wyjechać za ocean i tam spróbować swoich sił. No, mówmy się, że w tym K S W no to ściągają raczej takich leszczy zazwyczaj, żeby właśnie wygrał ten nasz reprezentant, no nie oszukujmy się, to mówi się, że to jest poważna federacja europejska, no ale czy w Europie są poważne federacje M M A, tak naprawdę to ja już bym polemizował.
No wiesz, no dobrze, że się rozwijają, naprawdę coraz fajniejszych tych rywali przy, przyprowadzają.
No dobra, ale czy, czy uważasz, że Błachowicz się rozwinął przez dwa lata na przykład ostatnie, jak na niego patrzysz?
Zdecydowanie tak.
No ja uważam...
Ja nie wiem, może, może, może masz inne zdanie, ale spójrz na jego walki pierwsze na K S W, a teraz spójrz. Błachowicz bodajże przegrał z tym Kameruńczykiem takim jakimś takim z dreadami.
A nie wiem, nie wiem nawet, no ale...
Ale to przegrał wtedy na kopy, tak naprawdę, bo, bo, bo go okładał po udzie. No a teraz fakt.
No to to źle o nim świadczy, że kopa nie umie, bo wiesz, kopem na udo to można na podwórzu przegrać tam gdzieś w szóstej klasie podstawowej, no, no, no albo w Pudzianie, tak.
No. A, albo, albo, albo z Pudzianem, no a jak Najman. Ale, ale naprawdę, a po, i porównaj, porównaj.
No dobrze, że wy, dobrze, że wygrał, dobrze, że wygrał, ale no mówię, no ja, ja to dla mnie to K S W to troszeczkę taką szopką trącało, bo jak patrzyłem na to, jak wychodzili ci ludzie, no to cztery, tam sześć walk było, tak? Sześć chyba.
Znaczy siedem, ale, ale jedną przegrał masz.
Siedem? No chyba tylko w dwóch nie potrafiłem po warunkach fizycznych wskazać, kto wygra, a tak to tylko patrzyłem na tych ludzi, to już wiedziałem, jak, jak to się skończy, bo większość jakaś niedopasowana w ogóle wychodzi, czekaj tutaj ten Azijew z tym drugim, to, no to ten Swoboda, no to proszę cię, chłop sto osiemdziesiąt dwa wzrostu, on sześćdziesiąt sześć kilo waży, w ogóle klatkę piersiową to on widział chyba tylko na zdjęciach u innych zawodników albo gdzieś w telewizji.
Swobodą. Trochę zapadnięta.
Chude to, no za trochę, no chude to to totalnie, no ten Azijew też taka sama waga, ale wzrostu sto siedemdziesiąt, to go dojechał od razu, a tamten duży chudy, a tamten wysoki, chudy, a szybkości to też zero, tam próbował coś wyprowadzić, a w tym momencie ten Azijew mu gonga sprzedał szybko na nos i Po zabawie, no.
Ale, ale, ale Azi... Znaczy dojechał, no szybko skrócił dystans, trafił. Waluś Piliafa.
<laughs>
<laughs>
Nie no, Wa- Waluś to jest mistrz figury, po prostu gość jest nieprzeciętny. Yy, waży sto siedemnaście kilo, wzrostu sto osiemdziesiąt siedem, no. Tutaj to takim oponkę zaprezentował jak od samochodu ciężarowego przynajmniej, no. No ale no otłukł, otłukł tego leszcza tam, jak on tam Kiliafas, tak?
Używana, używana.
No, no to świadczy tylko też źle o tej federacji, jak dla mnie, że gość, który normalnie to powinien gdzieś się, nie wiem, w przychodni się leczyć z otyłości, to tutaj naparza jakiegoś innego zdrowego, dużego gościa, który z figury to się od niego trochę lepiej prezentował, przynajmniej tak tłusty nie był, no.
Ale w końcu augustowski drwal.
No drwal, drwal, no silny, no tak, no jak to właśnie powiedział mój kolega, z którym go to oglądałem, że jakby kopa walnął, no to by mógł zabić, no ale dobra, no.
Ale nie walny.
No.
Bardzo fajna walka Bedorfa z Thompsonem. Bedorf fajny.
O tak, i to byli ludzie właśnie, których nie można było wskazać, kto wygra po samych warunkach, bo to było wreszcie jakichś dwóch chłopów dobrze do siebie dopasowanych. Co ciekawe, Karol Bedorf właśnie też ważył chyba to samo co Waluś, z tego co się tak dwa trzy kilo, ale jaka budowa ciała w ogóle inna, to wiesz, no bez dwóch zdań, no, no przynajmniej wyglądał jak wojownik, a nie jak człowiek, który z McDonalda wyszedł przed momentem.
Ale fa- fajnie, fajnie wygląda. No. No tak, no i gratulacje dla Karola. Y I dwie walki zostawiłem na koniec do omówienia.
Tak, tak, ładnie, ładnie, no.
Nastuli z Asplundem i Moxa z Naruszką. Naprawdę bardzo fajne poddania. Nie wiem, czy widziałeś. Mox z Naruszką.
Wiesz, ja nie pamiętam, kto tam dokładnie walczył, bo ja bardziej to z humorem oglądałem i Mox Naruszka, nie wiem.
Mox z Naruszką. To no, waga lekka.
I kto tam wygrał, powiedz mi.
Mox, ja, ta, ta, taką gilotynką w powietrzu, że tak powiem, już, już.
Wiesz, ja to kojarzę jeszcze jedną walkę, nie wiem, czy ty tu ją uwzględniłeś, chyba nie, chyba to jest ta siódma, co ty tu pominąłeś.
Nasz przegrał.
Tak, kolejna niedopasowana, nasz to wyglądał jak chłopak taki no grzeczny, który tam gdzieś z kółka matematycznego właśnie dopiero co wyszedł po odbytej lekcji. No a ten, co z nim walczył, to jakby w zakładzie karnym ze trzy lata dopiero co odsiedział i gdzieś na przepustce toczył tę walkę. No widać, że chłop też, niby waga ta sama, ale u tamtego to mięso to pięknie wy-, wyrzeźbione, pokazane. Widać, że taki no wojownik, wojownik, a ten nasz to taki raczej przepraszam, dziękuję, no. No i podjął, podjął, no tak, no ale ciężko się dziwić, bo mówię, no tak dziwnie dopasowywali te walki pod względem budowy fizycznej, że niektórzy to nie mieli szans na starcie, było widać, że to się źle skończy, jak wychodzili do tych swoich przeciwników.
I przegrał. I Nastula ze Asplundem, Nastula piękna Amerikana, naprawdę.
No Paweł Nastula to jest człowiek z pojęciem, no, jest mistrz olimpijski z Atlanty.
Walczył w Pride'zie.
On przez cztery lata z rzędu nie przegrał żadnej walki w judo, no to to nie jest byle lesz, więc tutaj sobie poradzi z przeciwnikiem tam z K S W, którego mu sprowadzą, no to...
Ale Asplund też nie wyglądał jakoś wybitnie.
No wła-, no wiesz, to pierwsza walka Nastuli, no miał ją wygrać po prostu, no to jest tak ustawione, że no nie może tutaj gość, którego chcesz promować, przegrać ci pierwszej walki, no bo będzie lipa, ludzie powiedzą, że to jakaś kicha wyszła, że co, tu przywieźli mu jakiegoś tam przeciętniaka, on przegrał, no to kto na następną walkę Nastuli przyjdzie, a tak wygrał, dobrze zaczął, no.
No dokładnie, no.
No dobrze, to tyle o K S W. Trochę się pośmialiśmy, ale należy pogratulować naszym chłopakom, że wygrali.
No trochę. No tak, tak, ładnie tam nasi walczyli tutaj.
sześć na siedem bym powiedział.
Same zwycięstwa. A nie, no ten jeden, tak, co go ten, ten z zakładu karnego tam porozbijał.
Nie miał szans.
No, no nie, nie, no nie miał, no to nie dziwię się też bym, ja to bym w ogóle z nim do ringu nie wyszedł, bym zobaczył na tą jego twarz, to od razu bym się przestraszył. To,
Tak na gołotę z pierwszej rundy.
jakby, jakbym był sędzią na jego procesie, to z pięć lat by u mnie twarzowego dostał od razu, a dopiero później bym go sądził z artykułu konkretnego.
No dobrze, no to teraz skoki narciarskie.
No, tutaj legendarny sukces, tak, no Piotrek Żyła.
Piotrek Żyła, Piotrek Żyła i już wesoło, już wesoło.
Ja się bardzo cieszę, że Piotrek Żyła wygrał.
To ja, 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 ja może bym zrobił tak, to za Piotrka Żyłę.
Za zdrowie Piotrka, tak jest, to trzeba wypić.
Nie wiem, czy wiesz, ale mamy dwa tysiące trzynasty, to był siedemnastego marca. Piotrek wygrał. siedemnastego marca dziewięćdziesiątego szóstego w Oslo również.
No to...
Adam Małysz pierwszy raz wygrał.
Małysz? No da, no Żyła raczej nie wygra tyle razy już co Małysz, no.
Ale tak samo pozytywną postacią będzie, sądzę.
A to na pewno, no Piotr, Piotr, tak, no Piotrek Żyła, to, to chyba nie ma kibica w Polsce, który ogląda skoki i powiedziałby, że nie lubi Piotrka Żyły albo że go denerwuje.
Dusza ekipy, du-, dusza reprezentacji.
No to jest chłop, którego się nie da nie lubić po prostu. No, taki swój chłop tak zwany właśnie. Tak, no.
Bardzo fajny, bardzo fajny. Chciałbym go poznać, szczerze mówiąc.
Bardzo szczery, bardzo pozytywny chłopak, tak.
Bardzo, bardzo chętnie bym go poznał.
Zdecydowanie.
No tak, i trzeba powiedzieć, że Schlierenzauer y, miał tyle samo punktów, ale jak dla mnie to wygrał ze Schlierenzauerem Piotrek.
Znaczy odległością przegrał o pół metra, jak sprawdzałem łącznie.
Ale dla, ale...
Nie wiem jak tam te przeliczniki różne. No wiesz, no Schlierenzauer tak naprawdę skakał na, na większym luzie, myślę na pewno, no bo Żyła jak wiedział, że jest trzeci, no to myślę, że coś w jego psychice mogło się tam odezwać, że to jest być może moja życiowa szansa, może już więcej mi się coś takiego nie powtórzy, no a Gregor Schlierenzauer jeszcze będzie miał pewnie pięćdziesiąt lat.
A Gregor to ile już ma?
On ma czterdzieści chyba osiem zwycięstw w Pucharach Świata, to jest chłopak dziewięćdziesiąty rocznik, to dwadzieścia trzy lata, no to jeszcze ile on będzie skakał i ile sukcesów przed nim, jeżeli go żadna kontuzja nie dopadnie ani nic.
No szkurkowany. No.
No a Piotrek odniósł życiowy sukces, no nie wiem, no jeżeli go powtórzy, no to będzie super, tak, no ja, ja nie wiem, nie podejrzewam, żeby tak zaczął wygrywać nagle, ale kto wie, może się zacznie łapać regularnie w dziesiątce gdzieś w przyszłym sezonie, czy...
I gratulacje. I sto lat. I sto lat. Ale szczerze, konkurs naprawdę na plus. Czwórka Polaków w dwudziestce. Kubacki dwudziesty, Kot jedenasty.
No tak, a Dawid Kubacki pierwszą serię trochę zepsuł, ale w drugiej ładnie podskoczył.
Drużynówka będzie dobra.
Kot coś tutaj się odgrażał, że na ryzyku pójdzie, no ale chyba coś mu nie wyszło aż tak, bo miał...
Może ciut spóźnił.
Znaczy no ogólnie się zaprezentował przyzwoicie, ale z wypowiedzi wynikało, że jest nabuzowany na to, żeby tam, wiesz, gdzieś skończyć w dziesiątce przynajmniej, ale...
Bardzo fajnie, naprawdę. No blisko był.
No dobry, do, dobry występ, solidny, na pewno solidny.
Jedenasty był. Tak. I brawa panowie.
Tak jest, brawa dla naszych chłopaków. Za cały sezon ogólnie, bo już się kończy.
No naprawdę, kurczę.
Jeszcze Planica, no bez względu na wyniki na Velikance to...
Ja to na... Dawno takiego sezonu w skokach.
No, no nigdy, a niedawno, no kiedy miałeś taki sezon?
Nikt. No znaczy nie, jeszcze z Mateją Skupniem.
No i, i z mistrzem skoczni mamucich Łukaszem Kruczkiem osiemdziesiąt chyba cztery metry kiedyś na Planicy skoczył, no.
<laughs> Dobrze, dobrze, już koniec śmiechu, koniec śmiechu. Może przejdziemy do piłki nożnej.
No może.
Zaczniemy od polskiej, od angielskiej.
No od polskiej, no oczywiście, że od polskiej, wiesz, jak na prawdziwych Polaków przystało, że trzeba zacząć od polskiej ligi.
Od polskiej, dobrze. Jak naprawdę.
No to co, w piątek tam Jagiellonia z Polonią wygrała dwa do zera.
Proszę bardzo.
Chociaż nie było to takie pewne zwycięstwo wcale.
Widzia-, widziałem mecz i no nie było, ale fajnie zagrał Quintana.
Znaczy fajnie...
Znowu w, Ja-, w Jagiellonii znowu zagrał fajnie Quintana.
Znaczy ogólnie cała Jagiellonia przyzwoicie, ale Polonia też wcale moim zdaniem o te dwie bramki nie była gorsza. Jakby obejrzeć ten mecz jeszcze raz na spokojnie, no to coś tam grali, coś się starali.
Mogli ukąsić również.
Nie był to jakiś ich beznadziejny mecz.
Mhm.
No dalej Legia Górnik trzy zero, no tutaj...
Legia Górnik. No szczerze, no jak oglądałem mecz do trzydziestej minuty było jeszcze w miarę, a potem już różnica wyszła.
No generalnie Legia pokazała Górnikowi, gdzie jest ich miejsce w szyku po tym jak oddali Milika, po tym jak nie mają Nakoulmy tak naprawdę, bo Nakoulma po kontuzji wrócił, tak, z pucharu, no tak, super wykonana jedenastka, najpierw z Lechem, teraz no.
Na, ku-, na Kulma bez formy zupełnie. Karniaczki strzela, no.
No i Irek Jeleń też widać, to cień człowieka, w ogóle kiedyś to on we Francji tam obrońców jeździł na szybkość, no w Płocku też na szybkość kogo chciała, teraz on na lewej stronie wypuszcza piłkę, a Tomek Brzyski tam w ogóle na luzie przed niego wchodzi, jeszcze próbuje się jakoś nieudolnie przepchnąć barkiem Jeleń, no ale widać, że to no nie ta świeżość, nie ta szybkość, już chyba czas powoli się pożegnać, bo taka...
A w Płocku? A w Płocku. Ale szczerze, wypowiada się lepiej.
To po francusku chyba się może tam nauczył ze dwa...
Nie, ale...
Akcent zawsze miał dobry na Francję, tak jak w Seplenił znakomicie, <laughs> ale...
Jezus. Ale lubię Irka Jelenia.
Nie no, to, to wiadomo, to świetny piłkarz swego czasu.
Korona Ruch. Walka Korony i tak naprawdę fajny mecz.
Znaczy...
Ruch, ruch mógł, szczerze mówiąc.
Mm, powiem ci, jako obejrzałem to, bo drugą połowę całą widziałem, w Korona w pierwszej lepiej grała, ale, ale nawet w tej drugiej to ruch tam, no, coś się próbowali odgrażać, ale jak dla mnie Korona zasłużenie o tę jedną bramkę była lepsza w tym meczu jednak.
No. Nudny mecz Widzew Zagłębie.
Oj, nudny to jest mało powiedziane, nie do oglądania. Niestety przyszło mi w udziale obejrzeć. Ja to zawsze trafię jakiś ten mecz w sobotę najgorszego sortu.
Ziomek, ty chyba lubisz Widzew, bo w tamtym, w tamtej kolejce z Bełchatowem obejrzałeś całe dziewięć...
Z Bełchatowem na wyjeździe. No akurat takie pory dają, że wtedy w domu jestem i akurat się tak składa, no to popatrzę, no ale tutaj, zwłaszcza, że tu na Zagłębie dwójkę na kuponie grałem i to pierwsza pozycja była.
Mm, mm.
O, no nie, nie tak odważnie znowu, no to taki typ, sam żeś chyba w zeszłym tygodniu mówił, że też byś zaryzykował na no właśnie.
<laughs> Tak, zaryzykowałem, ale no, a jednak nudno, a jednak nudno.
No, zero, no nudno, nudno. No tu nie nudno, tu nie nudno.
Lech G K S. I słyszałem, nie, ogl- nie oglądałem meczu, ale słyszałem od brata ciotecznego Krzysia, pozdrawiam. Yy, Krzychu, pozdrawiam gorąco. Yy, naprawdę Lech Poznań Bełchatów to jak słyszałem relację Krzyśka, to nawet by się przerwą zajarał.
Znaczy bez przesady, znaczy przerwą to jeszcze nie, bo w pierwszej połowie się właśnie nic nie działo, więc przerwą to nie, ale w drugiej było naprawdę ciekawie. Lech zaliczył dwie poprzeczki, jeden strzał Piotrka Rejsa, kiedy to stanął na piątym metrze, no nikt go nie pilnował, spadła mu piłka pod nogi i kopnął w bramkarza, no. Zresztą nie powiem, że byłbym jakiś zły z tego powodu, no.
I ten, i Bełchatów też miał swoje sytuacje. Raz obrońca wybił z linii bramkowej z główki piłkę.
A czy to nie ten, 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 ten Kamil Wacławczyk coś, coś schrzanił, czy nie schrzanił w tym meczu, czy to w poprzednim?
Krótki róg, tak, znaczy na krótszy słupek. Nie, chyba nie, powiem ci, nie wiem, nie przyczepiłbym się. Później Burić im wyjął dobry strzał z głowy.
O.
I na koniec w dziewięćdziesiątej już minucie chłopak z Bełchatowa powtórzył wyczyn Wydroliaka sprzed sezonu w Poznaniu. Z, takiej, z, takiej, z dwóch, tak, z dwóch jeszcze po koźle od, nad poprzeczką.
Uuu, z metra?
No nie wiem, jak on to zrobił, szczerze mówiąc, i chyba on sam tego, tego nie wie.
Oscara może dostał.
No za kiks roku myślę, że będzie mocnym kandydatem. No i generalnie taki mecz właśnie, że
Ale Bełchatów, czwarty mecz z rzędu na zero z tyłu, na zero z przodu, ale...
że tutaj nie powinno być już na zero z tyłu, ale też mogli coś z przodu właśnie, więc tak myślę, że tutaj mogły spokojnie ze trzy bramki wejść.
Dokładnie.
To zero zero to nie jest wyznacznik tego, co się działo w Poznaniu.
Śląsk Wrocław Podbeskidzie jeden jeden i bramka Gikiewicza w ostatniej minucie i tak naprawdę tylko Murzynek mu po- poleciał pogratulować.
No bo tak, bo on Mraza zakapował, że pijany na trening przyszedł.
Chyba nadal go nie lubią. No!
No, no właśnie, no i...
No jak nie Polak? Ja, ja to w ogóle nie wiem.
No i generalnie Śląsk no trochę na farcie też, bo Podbeskidzie jeszcze przy, na dwa zero bramkę strzeliło, w ogóle się dopatrzył liniowy spalonego, którego nie było, nie wiem czy słyszałeś, no właśnie.
On... O, nie widziałem. Nie widziałem.
A no właśnie.
Ale, ale Zajac obronił karniaczka Mili.
No tak, ale właśnie tego, tego karniaczka to nie było tak naprawdę, więc, więc myślę, że Śląsk no, dużo szczęścia miał.
Ale tego karnego nie powinno być. No dokładnie.
W Podbeskidzie no mogło, mogło wygrać ten mecz, bardzo by im się to przydało w kontekście walki o utrzymanie, a tak nie wiadomo, czy oni jeszcze wierzą, czy już tak nie bardzo, bo mogło im to podciąć skrzydła na pewno.
Na pewno, na pewno. No troszkę tak. Wisła, Kraków, Pogoń Szczecin dwa zero.
dwa do zera, no.
I Wisła troszkę się obudziła.
Tak, tak, tak.
Genko w bramkę strzelił, chociaż nie trudno.
No nie, ale no lepiej Wisła zagrała, no wygrali dwa zero.
A, a, a tam jeszcze Radek Sobolewski w Wiśle Płock trochę grał.
Tak, tak.
Widać, że szlify dobre złapał.
Tak w Grodzisku chyba już tam te szlify bardziej, no ale coś, coś tam zaczął w Płocku. No.
I Piast Lechia. Pierwsza połowa naprawdę masakryczna, nie do obejrzenia tak naprawdę. No nie wiem, czy tam strze...
No druga też wcale nie dużo lepsza, ale pod, Podgórski tam ładnie zrobił różnicę z wolnego.
Druga lepsza. Podgórski szapoba za, za te jego wolne.
No i, i Marcin Robak dobił, tam bramkarz coś tak trochę się niepewnie, niepewnie.
Naprawdę. No, bardzo nieszczęśliwie odbił. Odpięty, odpięty i wpadła. No ale Robak, Robak lepszy powrót do Ekstraklasy zaliczył niż Małecki.
No i ta kolejka chyba potwierdziła to, co mówiłem tydzień temu, że dwie drużyny się liczą w walce o mistrzostwo i to było wtedy takie jeszcze moje zdanie, no a teraz to jest już zdanie tabeli, bo jakby spojrzeć, ile Legia ma przewagi już nad Górnikiem Śląskiem i Polonią, to jest po osiem dziewięć punktów, no to w jedenaście kolejek to ciężko nadrobić, bo to samemu by trzeba wygrywać praktycznie wszystko, jeszcze liczyć, że się Legia popotyka tam z pięć razy, więc no.
A chciałem jeszcze dodać, że Lechia miała cztery naprawdę bardzo dobre sytuacje. Nie wiem, czy trzy, trzy stuprocentowe mieli, a mogli, mogli zremisować.
No jakoś im coś nie, nie poszło, nie poszło.
No nie poszło. Nie poszło, Bobo Kaczmarek pokazywał tylko do prezenterów, że Cztery sytuacje mieli i się zastanawiał, jak można.
No tam są takie mecze, są.
No dobrze, przejdźmy do angielskiej. Błyskawicznie. Błyskawicznie, jak to Anna Jakieła powiada. <laughs> Pierwszy mecz Everton Manchester City i brawo! Znowu Jana Mucha broni, znowu na zero z tyłu, proszę.
No, fakt, faktycznie.
Znaczy znowu. Pierwszy raz, ale bardzo fajnie broni.
<laughs> No za pierwszym razem niewiele mu zabrakło ogólnie, bo tam z główki dostał pod koniec meczu przy stanie trzy do zera bramkę.
<laughs> No dokładnie.
No City tak naprawdę potwierdziło, że w tym sezonie są bardzo bladzi.
Tak.
No, pewnie wezmą to wicemistrzostwo Anglii, bo tam też z tyłu, z tyłu jest nędza.
Chociaż szczerze to nie, ja, ja, ja bym prędzej przyznał Tottenhamowi albo Arsenalowi to wicemistrzostwo.
No ale o Tottenhamu też byś przyznał, a z Fulham umoczyli jeden zero u siebie, nie no.
Ja z Fulham dostał. A, ale bo to derby, bo to derby zero jeden z Fulham.
No to derby, nie derby, wie.
Yy, mm, moi ulubieńcy Arsenal.
No wygrali dwa do zera.
Fabiański do bramki wrócił i proszę bardzo. Widziałeś, jaki chłopak złapał troszkę masy mięśniowej? Szybki, zwinny.
Ten masy złapał, no.
Naprawdę. Znaczy nie masy, no tak, tak mięśni trochę. Rozbił się chłopak.
No to słusznie, słusznie, no na tej ławce, na ławce siedział, to może coś tam na, na siłowni się zapoznał z ciężarami jakoś bliżej.
Ta on zawsze był chudy. Naprawdę. Ja to, ja to bym... Kuszczak teraz złapał kontuzję i powołał Tytonia yy, Fornalik, prawda? Ja bym Fabiańskiemu dał szansę. Nie wiem, czy...
Znaczy dałbyś szansę, no na, na trzeciego bramkarza.
A, a, widzia, a widziałeś meczyk z Bayernem Arsenalu? I fajnie bronił?
Widziałem, widziałem. No fajnie, no ale nie, nie, chyba i tak by nie był pierwszym bramkarzem. No, no to znaczy,
Ale ja nie mówię, żeby pierwszym był. No, ja bym też powołał Trelę, bo też fajnie broni.
czy Fabiańskiemu się chce jeździć na trzeciego bramkarza, to jest chyba człowiek z wyższymi ambicjami. Więc...
No ja bym... Ale wygryzł na, na ten meczyk Szczęsnego z bramki.
No wygryzł, wygryzł. No, no zobaczymy, jak to dalej będzie.
Stoke West Brom zero zero.
No zero zero bez historii, przejdźmy dalej.
Nie, nie będziemy omawiać. Southampton Liverpool trzy jeden i Boruc.
No niespodzianka.
Boruc, fajny mecz.
No Artur wraca do formy, wraca.
Naprawdę ja bym go wystawił na ten mecz z Ukraińcami.
Widać, że widać, że chyba odstawił fajki, alkohol i przyłożył się do treningu, bo Artur takimi cyklami.
Jest w gazie. Jest w gazie. <laughs> Dodaj jeszcze dupy.
Artur to takimi cyklami właśnie chyba je, jeździ, że raz tutaj trening, trening, a raz właśnie tam gdzieś karty panienki gorzała bardziej.
Hmm.
I tym razem wszedł w ten dobry cykl treningowy i no oby tak dalej, dopóki gra. No bo to...
Fajnie, naprawdę fajnie się prezentuje. Aston Villa Queen's Park trzy dwa.
No, bramkostrzelnie tutaj trzy do dwóch.
Kurczę, i powiem ci, że fajny meczyk. Fajny meczyk.
No tam Aston Villa jakoś pod koniec tak wymęczyła, tam coś w poprzek poszło, tam jeden się minął, drugi odbił, trzeci nogę dostawił, tak.
Mm, dokładnie. Drugi coś dobił, no i, i, i wpadł.
No i się zrobiło zwycięstwo.
Manchester United Reading jeden zero. Miał, miał Manchester swoje sytuacje. Reading też zresztą miało kilka sytuacji.
No wiesz, Manchester...
I Manchester bramka Rooneya bardzo szczęśliwa, bo odpięty jakoś tak przerzuciło bramkarza.
Tak, tak, tak się odbiło. Znaczy, sytuacja Manchesteru w tej chwili to jest już taka, że oni, że oni właśnie, że ja, ja nie wiem, jak teraz piłkarze Manchesteru w ogóle reagują na, na swoje obowiązki, czy im się chce, czy im się nie chce, bo z Ligi Mistrzów pechowo odpadli.
Oni nie muszą się spinać.
Tutaj liga, no co, no został im już ile tam, dziesięć kolejek, dziewięć jest do końca, niedużo jakoś, po, poniżej dziesięciu mi się wydaje, że to już chyba dwudziesta dziewiąta mogła być.
No. Dziewięć kolejek bodajże.
No to oni już mają praktycznie mistrzostwo w kieszeni, no Nie wiem, jak oni podchodzą do tego <laughs> sezonu już właśnie, że myślę, że jeszcze zdarzy im się jakaś wpadka, bo i to będzie całkiem naturalne, bo już swoje zrobili i musi przyjść taki moment rozluźnienia w pewnym momencie, jak jeden zero właśnie z Reading u siebie, no to też jest dosyć przeciętnie jak na Manchester, pewnie gdyby...
No Reading jest bodajże ostatni w tabeli, no to...
No właśnie, pewnie gdyby zagrali tak na dwieście procent, to by tu mogło być wyżej, no ale wygrywają, nawet jak im się nie chce grać, to potrafią wygrać, to jest ich siła w tym sezonie.
Mi też się czasem nie chce.
I są najlepsi, no.
Nie chcę, ale muszę. Sunderland, Norwich i powiem Ci szczerze, że ten wynik typowałem jeden jeden ten mecz.
No ja tu bym się bardziej na Sunderland skłaniał, szczerze mówiąc, ale też, no żadna niespodzianka wielka, że jeden jeden, wiadomo.
Tottenham Fulham zero jeden. No i tutaj Bale, Bale nie, za, nie zagrał fajnego meczu, nie uratował tyłka Tottenhamowi tym razem i wyszło jak wyszło.
No tu niespodzianka.
De, derby Londynu. Wigan Newcastle dwa jeden.
No tutaj taki...
Denerwujący mecz, co?
No dla mnie tak, bo X dwa miałem elegancko na kuponie, to się wychylił tam jakiś gamul w dziewięćdziesiątej pierwszej minucie, no, cały kupon w plecy.
No niestety.
No i Chelsea West Ham dwa, no też bez historii, dwa zero pewnie, tak, nie ma co tutaj się rozwodzić.
I Chelsea West Ham dwa zero. Pewnie. Pewnie.